Witam wszystkich kibiców, z tej strony trener Dawid Szulczek. Zapraszam na Cafe Warciarz. Pytanie numer 1. Jak do tego doszło, że jest pan trenerem w tak młodym wieku? Dlaczego nie droga piłkarz-trener? Doszło do tego pewnie tak, że ta droga piłkarz nie wyglądała zbyt obiecująco, jeśli chodzi o przyszłość, więc dosyć szybko przerodziło się to w drogę trener. Miałem około 17-18 lat, jak trenowałem w Śląsku Świętochłowice i już wtedy uznałem, że z tej mąki dużego chleba nie będzie, dlatego jednocześnie studiując na AWF-ie już zacząłem trenować też młodzież w tym klubie. No i później chciałem iść do piłki seniorskiej jako asystent. Wszystko jakoś tak sprawnie się potoczyło, że zostałem dosyć szybko trenerem. Pytanie numer 2. Każdy trener ma lub co najmniej powinien mieć własną filozofię futbolu. Czy jest jakiś trener, który pomógł panu wykreować swoją, czy na kimś się pan wzorował? Jeśli chodzi o moją filozofię, na pewno ważnym czynnikiem tutaj była osoba trenera Dietmara Brehmera w rozwoju, u którego byłem asystentem i byłem odpowiedzialny za analizę przeciwnika, ale też częściowo za analizę gry naszej drużyny. Miałem przedstawiać swoje wnioski. Trener zawsze mi mówił, żebym skupiał się na przyczynach i skutkach, żebym nie koncentrował się na tym, jak padały bramki, tylko szukał przyczyn, co się dzieje, dlaczego, i ta droga, ten tor przyczynowo-skutkowy w późniejszych latach zawsze dominował w mojej pracy, więc pracując z każdym kolejnym trenerem albo analizując inne drużyny, zawsze koncentrowałem się na tym, co się dzieje i dlaczego, i tak powoli się ta filozofia futbolu u mnie budowała. Jest to filozofia, która ma pomóc mi w pracy tutaj w Polsce i w polskiej lidze, bo głównie 95% czasu poświęcam na pracę i na analizy drużyn, które grają w naszej polskiej ekstraklasie, pierwszej bądź drugiej lidze. Oczywiście też dla rozrywki, lepszego warsztatu oglądam czasami drużyny zagraniczne. Bardziej polega to na tym, że w danym miesiącu oglądam na przykład tylko mecze Sportingu, staram się coś z tego wydobyć, albo tylko mecze Red Bulla Lipsk i tak to wygląda. Staram się w każdym półroczu śledzić mocniej jedną bądź dwie drużyny i szukać jakichś inspiracji. Natomiast tak, żeby znać i wiedzieć, jak sobie radzić, to koncentruję się na lidze, w której w danym momencie pracuję. Trenerski idol, inspiracja, kto i dlaczego? To jest pytanie numer 3.
Na pewno zaczęło się to od dwóch postaci. Od Barcelony trenera Guardioli i od Borussii Dortmund trenera Kloppa. Kompletnie różne style. Podobało mi się to, jak Borussia z jakim sercem i pasją podchodzi do rywala, jak zabiera rywalowi przestrzeń, jak blisko siebie pracuje, jak dobrze funkcjonują po odbiorze, jak zabójcze kontry wyprowadzają, jak dobrze presują po stracie, ten słynny gegenpressing. I podobało mi się to, jak duża jest kultura podania i jak duże jest kreowanie gry w posiadaniu trenera Guardioli. Oczywiście na pewno łatwiej jest uczyć tego, co robił trener Klopp w Dortmundzie, bo są to działania związane z grą bez piłki, a tą grę jest zdecydowanie łatwiej drużyny uczyć. Natomiast sam sposób pracy i tego, jak grają drużyny trenera Guardioli, jest niezwykle inspirujący, natomiast jest to trochę inny sport niż ta piłka nożna, z którą mamy do czynienia nie tylko w Polsce, ale też w innych drużynach, nawet w tych mocnych ligach. No jest tych kilkanaście drużyn w Europie czy na świecie, które mają poziom nieosiągalny dla innych, dlatego że mają po prostu najlepszych piłkarzy na świecie, którzy są w stanie utrzymywać się pod presją nawet dwóch rywali w bardzo trudnych sytuacjach. Pytanie numer 4. Gdyby mógł Pan grać w Warcie, to na jakiej pozycji by chciał? Chciałbym grać na szóstce albo ósemce, czyli na pozycji Michała Kopczyńskiego. Natomiast nie jestem tu żadnym <laughs> zagrożeniem dla Michała. Dlaczego? Bo to jest pozycja, na której ma się wpływ na działania i w obronie, i w ataku. Ma się wpływ też na to, jak funkcjonują poszczególni zawodnicy. Jest się w miarę blisko do wszystkich piłkarzy, którzy są w danym momencie na boisku. No też miałem okazję kopać w niższych ligach na tej pozycji i dobrze się czułem w tym miejscu na boisku. Jeśli chodzi o pytanie numer 5, na co nacisk chciałby położyć trener, jeśli chodzi o grę warciarzy? No przede wszystkim na to, żebyśmy zaczęli grać tak w 100% konsekwentnie, jeśli chodzi o naszą połowę i nasze pole karne. Żebyśmy nie tracili bramek w taki sposób jak ostatnio. Brakuje nam takiego meczu, mieliśmy takich meczów sporo, jeśli chodzi o poprzednią rundę i czuję, że ten moment nadchodzi, pomimo tego, że straciliśmy 8 bramek, to w 4-5 naprawdę bardzo dużo zrobiliśmy, aby rywal gole zdobył. No i myślę, że też za chwilę, nawet jeżeli pojawi się taki błąd w meczu, to też rywal tego nie wykorzysta, bo do tej pory jak już zrobimy błąd, to rywale wykorzystują to z zimną krwią, więc mam nadzieję, że po pierwsze tych błędów będziemy unikać, a po drugie, nawet jeżeli one się pojawią, to rywal po prostu z nich nie skorzysta. Pytanie numer 6. Dlaczego zieloni strzelają mało z dystansu? To jest pytanie, które już trochę narzuca odpowiedź. Nie do końca mogę się zgodzić z tym, że strzelamy mało, bo w zeszłej rundzie takie bramki zdobywaliśmy. Jeśli chodzi o same próby na przykład uderzeń, chociażby w ostatnim spotkaniu z Pogonią w pierwszej połowie Matuszewski próbował, próbował Iwanow, w drugiej połowie próbował Miguel Luis, Zrelak również. One bardzo Były chybione, natomiast no, same próby są. Jeśli chodzi o skuteczność tych prób, tu jest na pewno pole do poprawy. W zeszłej rundzie zdobyliśmy takie bramki, chociażby z Górnikiem Castaneda, Trałka, z rzutu wolnego strzelił Kupczak. Pojawiały się takie uderzenia, natomiast rzeczywiście nad skutecznością trzeba popracować. Jeśli chodzi o pytanie kolejne, numer 7. Jeziora, Wigry czy Malta? Na spacer rodzinny zdecydowanie Malta, żeby popływać, poleżeć na kocu i posłuchać muzyki, tutaj Wigry. Dwa różne klimaty. Wigry to można powiedzieć, że taka dzicz i natura. Malta to już bardziej miejsce, gdzie też są spotkania ludzi, już takie też można powiedzieć, że z ingerencją człowieka. Jeśli chodzi o kolejne pytanie, co najbardziej podoba się Panu w Poznaniu? Najbardziej w Poznaniu podoba mi się to, że podoba się to miasto mojej rodzinie i szczególnie mojej żonie. I myślę, że to jest najważniejsze. Ja miałem okazję już być kilka razy na rynku, miałem okazję być dwa razy, trzy może na Malcie. Do tej pory ogranicza się to raczej do podróży klub, mieszkanie, ale jeśli chodzi o samą lokalizację, bardzo nam się podoba to, że mieszkamy blisko Wartostrady, że mam blisko do klubu, że jesteśmy blisko rynku. Całościowo jest to miejsce, które jest zdecydowanie w topie spośród wszystkich, w których mieliśmy okazję mieszkać, zarówno ja, jak i moja żona. Jeżeli moja rodzina jest tu szczęśliwa, to mi się również to podoba. 9. Czy rozważa Pan w przyszłości pracę w pierwszej lidze, czy od kiedy posmakoła Ekstraklasy to będzie główny czynnik w wyborze klubu i projektu? To jest fajne pytanie, bo myślę, że nie tylko w pierwszej lidze, ale nawet jeżeli by to była druga liga, czy w przyszłości jeszcze inny projekt związany z akademią, czy nawet z inną funkcją gdzieś w klubie, to dla mnie czynnikiem takim najważniejszym jest przede wszystkim środowisko, żeby ono było rozwojowe. Z punktu widzenia pierwszego trenera chciałbym zadbać o trzy rzeczy. Pierwsza, jeżeli w danym klubie mam dobry sztab, taki, który jest rozwojowy, pracowity i też zmierza w jednym kierunku. Druga, jeżeli w danym klubie są piłkarze, którzy są w stanie stworzyć dobry team, kolektyw, jest dobra atmosfera w szatni i też na boisku jakość, która pozwala na rywalizację w ekstraklasie. No i trzecia, jakie mamy warunki do pracy, to dotyczy boisk czy takiej całej infrastruktury. Jeśli chodzi o Wartę, uważam, że na całkiem dobrym poziomie mamy wszystkie te rzeczy. Prawda jest taka, że medialnie się mówi o tym, że jesteśmy klubem bez domu, i że jest biednie, a jak tak się wchodzi do środka, to tak naprawdę za chwilę, jak wrócą kontuzjowani zawodnicy, to mamy całkiem niezłą ekipę. Warunki do pracy, mamy dobre boisko, dobrze przygotowane na Drodze Dębińskiej, mamy świetny kompleks w Grodzisku. No i do tego nasz sztab jest naprawdę całkiem dobrze skonstruowany, są ludzie zaangażowani mocno w pracę, gwarantujący jakość, do tego jest on sukcesywnie rozbudowywany, więc myślę, że może jest skromnie, ale jest naprawdę na całkiem niezłym poziomie. Jakie ma trener zdanie o zmianie przepisu Pro Junior System? To jest pytanie numer 10. Uważam, że to jest dobra korekta. Uważam generalnie, że taki przepis nie powinien funkcjonować. Powinno się grać, dlatego że ma się na tyle umiejętności. Natomiast jeżeli rzeczywiście filozofią klubów i trenerów było to, że tych młodych zawodników się nie stawiało, to może to jest jakaś zmiana. Może też warto szukać innych przyczyn gdzieś trochę niżej, na dole tej piramidy i wiem, że już Polski Związek to robi. Natomiast też nie chciałbym być źle zrozumianym. Uważam po prostu, że jakiekolwiek zmuszanie do czegokolwiek nie jest dobre. Prędzej uważam, że dawanie nagród za to, że ktoś coś robi, jest dobre. Sama korekta obecna jest na pewno na plus, bo po pierwsze, jak zawodnicy są kontuzjowani, to nie musimy wystawiać zawodnika młodzieżowego, dla którego wcale nie jest to nagroda za pracę, tylko byłoby to robione na siłę. Po drugie, zawodnika, który w kadrze jest numerem 4, 5, 6, mogę pod koniec sierpnia wypożyczyć do na przykład Ligi pierwszej albo drugiej. Oni tam mogą zbierać swoje minuty i jeżeli w październiku się okaże, że nasi młodzieżowcy mają kontuzję, to zagramy kilka spotkań bez młodzieżowców, a te punkty możemy nadrobić wiosną, więc wszyscy na tym zyskują. No i też nie ma przywiązania, jeżeli przykładowo Kuba Kiełb wróci na lewe wahadło, Matuszewski będzie grał słabo, na razie jest bardzo dobrze i myślę, że będzie dobrze dalej, no to nie widzę problemu, żeby grać na przykład bez młodzieżowca. Jeżeli się okaże, że dobrze funkcjonują wszyscy młodzieżowcy i dwóch, trzech zasługuje na pierwszy skład, to będziemy grali dwoma, trzema. Ta zmiana w przepisie jest pozytywna. Pytanie numer 11. Czy w przerwie między sezonami pojawiały się zapytania z innych klubów co do jego osoby? Co do mojej osoby. Nie pojawiały się żadne zapytania, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Mam kontrakt podpisany z Wartą. Cieszę się, że ten kontrakt został przedłużony. Jest misja do wykonania w tym roku i chciałbym, żebyśmy tą misję wypełnili, żebyśmy się utrzymali w Ekstraklasie, żebyśmy dobrze, dobrze grali, żebyśmy dawali radość naszym kibicom. I tyle. Myślę, że w momencie, kiedy byłem w Wigrach i takie zapytania się pojawiały, to wcale to dobrze nie wpływało na drużynę, więc dobrze, że teraz nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że nasze wyniki się poprawią i tutaj zrealizujemy nasze cele na ten sezon. Pytanie numer 12. Ile języków obcych trener zna i czy planuje się nauczyć kolejnego? Jeśli chodzi o słowo zna, To tu jest na pewno sposób do interpretacji. Myślę, że potrafię się komunikować w języku angielskim na tyle, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. Nie mam problemu z tym, żeby poprowadzić w języku angielskim trening albo odprawę czy analizę. Na pewno jest tam jeszcze pole do poprawy. Dobrze by było, żebym w przyszłości nauczył się jeszcze języka hiszpańskiego, bo wielu ludzi na świecie nim operuje i myślę, że to dobrze było zrobić przed 40. Natomiast innych języków, jeżeli życie mnie do tego nie zmusi, nie planuję się uczyć. Planuję się rozwijać w dalszym ciągu na innych polach, chociażby na psychologii i zarządzaniu. Pytanie numer 13. Czy próbował trener piwa warto strzelić i jakie wrażenia? Nie próbowałem piwa, nie lubię alkoholu, nie lubię piwa. Tak naprawdę sporadycznie bardzo zdarza mi się wypić whisky, to też w ilościach minimalnych, z dużą domieszką Coca-Coli. Nie jestem fanem alkoholu. Pytanie numer 14. Czy ma trener jeszcze czas na posłuchanie muzyki na żywo na koncercie? Myślę, że wygospodarowałbym na to czas, natomiast nigdy nie byłem osobą, która jakoś specjalnie chodziła na koncerty. Zawsze najbardziej podobało mi się na stadionie. Jeżeli kiedyś żona będzie odczuwała taką potrzebę, a nie będzie to kolidowało z obowiązkami zawodowymi, to myślę, że jestem w stanie iść na koncert i posłuchać muzyki na żywo. Pytanie numer 15. Jaką książkę ostatnio przeczytał pan trener? Jestem w trakcie czytania książki, którą otrzymałem w prezencie od Izabeli Koprowiak. Chwila z... Nie chcę przekręcić tytułu, ale coś było takiego chyba, że rozmowy ważniejsze od futbolu. Jeżeli się pomyliłem, to musimy dograć ten element później już na dogrywce. Pytanie numer 16. Było golenie głowy, wąsów, jak i inne cuda związane z własnym ciałem. A co pan obieca po zdobyciu mistrzostwa? Ojejku, nie obiecam nic, co zrobię z własnym ciałem. Myślę, że mogę przeznaczyć część premii za mistrzostwo na schronisko dla zwierząt i to było jakieś postanowienie. Więc teraz wszystkie schroniska mogą nam kibicować. Pytanie numer 17. Ulubiony zagraniczny klub. No, w dzieciństwie był to Manchester United, trenera Fergusona, jeszcze z Davidem Beckhamem w składzie i z całą zgrają tych zawodników, którzy wyszli z Akademii Manchesteru. Teraz chyba nie ma takiego jednego klubu. No, nie ma jakiegoś ulubionego trenera czy klubu. Lubię po prostu oglądać drużyny topowe i trenerów, od których można się czegoś nauczyć. Kim pan chciałby zostać, gdyby właśnie nie trenerem?
Tak naprawdę od czasów szkoły podstawowej chciałem być piłkarzem i trenerem. Myślę, że gdybym nie poszedł w kierunku piłki nożnej, to chciałbym się rozwijać w branży turystycznej, nie wiem w jakim zakresie, ale lubię podróżować i zwiedzać miejsca, gdy tylko czas pozwalał. Szukaliśmy też z żoną jakiegoś wypadu za granicę, więc pewnie byłaby to ta branża. Jeśli chodzi o pytanie numer 19, gdzie trener wolałby pracować za 15 lat, Liverpool czy Manchester City? Jeżeli którykolwiek z tych klubów za 15 lat chciałby mnie zatrudnić, to myślę, że z chęcią przyjąłbym propozycję zarówno jednych, jak i drugich. Jeżeli byłby to klub w Polsce, który chciałby walczyć o mistrzostwo z rozwojowym, dobrym, fajnym środowiskiem, to myślę, że byłbym szczęśliwy z tego powodu. Przewijam, przewijam i widzę, że już nie ma więcej pytań. A jeszcze kilka kontrowersyjnych się pojawiło. Pewnie będą zadawane jeszcze na konferencjach prasowych, więc myślę, że tutaj kilka pytań, które nurtowało kibiców, się nie pojawiło. Także dziękuję za te wszystkie zadane pytania. Oczywiście, jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe, z chęcią odpowiem na nie na konferencji prasowej, która zawsze odbywa się 2 bądź 3 dni przed danym meczem. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne odcinki Cafe Warciarz.